Nie, tu nie ma. Nie, tu nie ma. Nie no, wcale. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koxman. Chciałbym was powitać w kolejnym odcinku na tym kanale. Ło. I w dzisiejszym odcinku e, będzie dzisiaj mapeczka na kanale. E, będzie to mapeczka Find the Button, chyba tak mi się... Tak, Find the Button. Nieważne. Zapominam już, jakie mapeczki e, instaluję. Nieważne, ale dobra. E, gramy sobie w mapeczkę Find the Button. Autorem mapy jest e, Matic dziewięćdziesiąt, pozdrawiam cię bardzo. No i cóż. Tutaj baw się dobrze, nie używaj game moda, to najważniejsze. No i tutaj mamy jakąś skrzyneczkę i piszę od autora. Dobrze. E, przyciski na mapach, czyli tutaj prawdopodobnie, no, będzie napisane, jakie mają być przyciski, czyli drewniany, kamienny, drew, kamienny, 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 drewniany, kamienny i kamienny. Gram sobie na wersji jeden dwanaście, więc żeby nie było, e, to nie jestem e, na nowszych wersjach, gdzie już są te nowe przyciski. Ale teraz pytanie, gdzie, by, gdzie może być przycisk? Bo w sumie jak to find the button, to find the button. <clears throat> Wiecie co? Mam nadzieję, że to nie będzie trudne, bo autor wspominał, że będzie tutaj dużo poziomów. Ale mam nadzieję, że tak, żeby zapełnić cały odcinek. Serio? Serio? Nieważne. Naprawdę. Nieważne. Dobra. Tutaj, wiecie co? Tym razem to już sobie tutaj porozglądam. Dobra. E, no autorze mapy, żeby to nie było aż takie szybkie. Ja tu chcę nagrać, a nie pięć minut. Czy my tu... Wiecie co, ja też będę czasami tutaj przy głowie sprawdzał, bo czasami tak bywa, że takie coś może się pojawiać. I teraz pytanie, tutaj nie ma, nie ma. Popatrzę sobie jeszcze tutaj u góry, czy nic nie ma. Jakbyście mieli takie, widzielibyście takie malutkie lagi, to bardzo was, ale to bardzo przepraszam. Ale to nie moja wina, tylko wina komputera. Tak, będę zwalał teraz na komputer i komputer na mnie się obrazi i będzie, i będzie przez cały filmik ścinać. Brawo ja. Dobra. Co my tutaj mamy? Pyk. I czy coś tutaj jest? Mamy przycisków. Dobra. Yy, prawdopodobnie, no tak, zrobiona jest noc. I moi drodzy, poczekajcie chwileczkę. Ja tutaj sobie e, zmienię komendą, żeby tutaj tego nie było widać, bo nie chcę cały czas usuwać tego czatu, więc dajcie mi chwileczkę. Ja tutaj wpiszę komendę e, e, game rule Command block outpost false. I chyba teraz R I P. Dobrze, yy, no napisałem to i mam nadzieję, że teraz tego nie będzie. R I P, R I P, R I P, R I P, R I P i R I P. Ripowi... Yy, Ripowinda, czemu to powiedziałem X D? Yy, nie, nie mam na głowie, dobra. Tutaj jest jaki? Nie wiem, jaki to poziom. Yy, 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 yy. Chwileczkę, jeżeli ja naprawdę... O, jest, chyba. To jest przycisk? I kurde, nie mam Optifine'a. Nie, to nie jest przycisk, dobra. Myślałem. Dobra, dobra, wiecie co, ja też będę patrzył w... Po tutaj jest półpłytka, nie, nie wnikam. Wiecie co? Ej, ta mapa dla mnie serio jest trochę trudna. O, tutaj coś chyba jest. Postać sobie tak klika. To też nie ten przycisk, dziwne. Czyli to musi być tu. No jest tu przycisk. Tylko teraz... Głupia trawa! Jest! Huh. Dobra, następny poziom. Nie wiem jaki to poziom, ale nieważne. Dobra. W shulkerze nic tutaj... Chwileczka, chwileczka, chwila, chwila. Nie ma. Dobra, myślałem, bo tutaj czasami tak, takie są rzeczy. Nie, dobra, nie mam na głowie łów. Tutaj... O, tutaj coś jest, coś tutaj było, było chyba. Nie, nie wiem. Nieważne. A, ja wam sam mówiłem, jestem słaby w Find the Button. Przepraszam, że też jest taka troszeczkę cisza, ale... Już myślałem, że tu będzie. E, przepraszam, że jest taka lekka cisza, ale ja tutaj muszę się naprawdę porządnie, profesjonalnie skupić się muszę. I teraz pytanie, gdzie może tu być przycisk? Wiecie co? Bo autor mapy dawał na Game Mode zero. Ja sobie specjalnie na, zmieniłem na Game Mode dwa. Dobra, kit z tym. Game Mode zero. Żeby nie było, dobra. I wiecie co? Teraz chyba zrobię najgłupszą rzecz, jaką, e, jaką da się chyba. Ale jeszcze...
Boże święty! Lepiej się nie dało, no. Brawo, autorze mapy, brawo. I tak, powinienem mieć tutaj game mode zero? Ej, halo. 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 Poczekajcie. Nieważne. Tak, jestem noobem w Find the Button. Dobra, tutaj na stówę, tak jest, dobra. Nie wiem, który to jest level, ale level jest dziewięć. E, malutko. Ale moim zdaniem mapeczka bardzo fajna, więc jeżeli chcielibyście w nią sobie zagrać, to link macie w opisie standardowo. Jest. A jednak nie jestem aż takim noobem w parkura. I tak źle to dałem. Bo to muszę tu, tutaj dać. Przepraszam, jakby mi ścinało. Yy, zobaczę tylko w opcjach. Nie, raczej wszystko jest najprędzej sobie zmienię tylko chunki. Że no nie. Spokojnie. Dobra. Teraz ostatni skok przeznaczenia. Jest. Autorze mapy. Ciebie dupa boli. Wiecie co, moi drodzy? Jeżeli przez tą pierwszą kolumnę nic, nic nie będzie i będzie, będę to sobie chyba tak chodził, przez tą pierwszą kolumnę, jeżeli nic nie będzie, będziecie mieli przyspieszony filmik, bo nie za bardzo... O! Yes! Yes, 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 yes. Huh! Dobra, nieważne. Eee, tutaj coś jest podejrzanego i to bardzo. I teraz pytanko, jak ja mam tu wejść? I to tutaj coś jest. Ta dźwignia w ogóle nie była podejrzana. Auć. <clears throat> Jestem bogaty, jej! Ale tu musi coś być. Musi tu coś być. Wiecie co? Tak w razie W. Pyk. Pyk. Tak w razie W to sobie tutaj tak wezmę to, żeby nie było, bo autor mapy. <clears throat> What? Nie wierzę. Dobra, nieważne. Nieważne. Tutaj do kresu nie możemy wejść. Bariery są, czyli to jest właśnie dobrze. Woda, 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 woda i jeszcze raz woda. Jajko, nie wiem gdzie nam znikło. Eee, mam nadzieję, że zaraz się tutaj stepnie. Jak my tutaj się teraz dostaniemy? Bedrock przez bedrock nie możemy. To chyba mi się wydaje, jakby to był ostatni poziom, czyli kamienny. Chociaż nie chcę, żeby ta mapka była taka krótka. Chwileczkę. To jest dotąd. Skoczyć dalej się nie da. Więc wiecie co? Ja tutaj będę bardziej się rozglądał. Hmm. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie trzeba niszczyć mapy klocek po klocku, bo nie byłoby to za ciekawe. Ale może tutaj... Nie. Hmm. Wiecie co? Ja jestem albo naprawdę ślepy w takim czymś, albo... Nie wiem. X D. I gdzie to może być? Ja na serio jestem takim noobem Find the Button? Nie mówcie. Hmm. <clears throat> No tutaj nic nie mam. Tego też nie mogę sobie wziąć, a kurde, fa fajne w ogóle byłoby coś takiego, że jakby się dało to zrobić, ale nie wiem, gdzie w ogóle może być przycisk. I wiecie co? Ja tutaj sobie jeszcze chyba troszeczkę po, pogłówkuję. No nie, nie da się. Albo może autor zapomniał przycisku, chociaż w to wątpię, bo mapka jest bardzo fajna, ale... No dobrze, moi drodzy. Ja przyspieszam filmik i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, więc widzimy się za chwilę.
No dobrze, moi drodzy, jak sami widzieliście, niczego nie widziałem, żeby było, więc ja tutaj poszukam i widzimy się za chwilkę. Moi drodzy, szukałem, szukałem. Latałem na game modzie, cicho. Przyznaję się do dzisiaj. Ale tego bym się nie spodziewał. Tak sobie tutaj latam, latam, nagle patrzę przycisk. What the fuck? X D. I no i? Ej, to koniec już mapy? Serio? Bardzo ci dziękuję za przyjście mojej mapy. Proszę bardzo, pozdrawiam cię jeszcze raz. No, pamiętaj zostawić diaksa, więc moi drodzy, to byłoby na tyle. Jeżeli chcecie zagrać w tą mapkę, to link macie w karcie. No, w karcie wiecie, o co mi chodzi. W karcie? No, w karcie chyba, tak? W karcie. Nie wiem, głupieję dzisiaj. Więc i możecie sobie zagrać tą mapkę, zostawić diaksa autorowi. No i to byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cześć!